Siemanko! Witam Was, moi drodzy, w y, serii na tym kanale Tour de Burger. Będę sobie jeździć, będę sobie jeść burgery. I tak, nawpierdalam się. Dokładnie.
Ale żeby nie było
Było zbyt przewidywalnie, w tej szklanej kuli mam piętnaście szczecińskich burgerowni i będę sobie losować, gdzie będę jechać. Żeby nie było tak, że idę sobie do takiej, której znam albo którą lubię. Więc zobaczmy, co na dzisiaj przygotowała dla nas wyrocznia. Co my tu mamy? Check all Burger i coffee. No zobaczymy, czy otwarte będzie w poniedziałek też. Barnej, to się kameruje.
Mam już moje zamówienie. Bataty. Duży. Tak na pierwszy rzut oka ciężki się wydaje. Ładny. Ładnie wygląda. Fajna bułka, mięciutka. I jak na to, że jechaliśmy z dziesięć minut, to on się w ogóle nie wydaje taki nasiąknięty, że ma się zaraz rozdupcyć, nie? Więc no, pierwsze wrażenie bardzo pozytywne. Co my tu możemy w środku zobaczyć? O. Pomidor, krążki cebulowe, sałata, kotlet, bekon, sos barbecue powinien być. Dobry sos się... Bułka mi się podoba, miękka z zewnątrz. Ciekawe, czy jest przypieczona. Chyba była. A generalnie pierwsze wrażenie, pierwszy raz, pierwszy burger, no myślę, że będzie bardzo fajnie. <laughs> Patrzcie, jaki mam sprzęt. Mój tasek. Po przekrojeniu prezentuje się tak. Mięsko trochę się rozpada, ale widać warstwy. Nie wygląda za ładnie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze smakował. Ładnie pachnie krążkami cebulowymi. A nie jestem fanką pomidora w burgerach. Jakoś tak mech. Ale bułka, bułka jest taka, jaką lubię. Maślana albo brioszka, coś w ten deseń. Więc tutaj od razu in plus, naprawdę. Dobry sos, nie wiem który, ale jeden jest tak dobry, bardzo słodki, to pewnie barbecue, ale jest na, naprawdę pierwszy gryz i uderza cię ten sos, więc jak lubicie barbecue, tak jak ja, to naprawdę yy, no poczujecie je tutaj.
Czuć krążki cebulowe. Raczej z nich tą panierkę, wiadomo, nie? Ale no, kompozycyjnie to mi to siedzi. No ale ja lubię takie. Trochę ginie mięso, bo nie czuć go za bardzo. Ale czy mi to przeszkadza? Nie. Więc pewnie opierdzielę, <laughs> na pewno opierdzielę go całego. Ale crispy boczuś dobre. Ojej. Dobra. Trzeba wziąć pod uwagę to, że on był brał, brany na wynos. Jest dziesięć minut na niego tak też czekałam, aż zjem. A on jest dalej ciepły. Bułka się nie rozdupcyła od dołu. Od góry też. No generalnie jestem zaskoczona. Chętnie spróbowałabym innych. Zastanawiałam się nad klasykiem, ale ja bardzo rzadko biorę klasyki. Częściej biorę te z barbecue. Więc stwierdziłam, że to będzie mój wybór. Barbecue. Ale naprawdę jest doładowany też, nie? Zobaczcie. I ta sałata zielona. Generalnie trochę mi się to kojarzy tak, jakby ten burger miał być fit. Trochę mi to na głowę działa, że wiecie, ja wiem coś zdrowego, jak taki kawałek zielonego wystaje. Ale zupełnie go nie czuć przy tym boczku, krążkach cebulowych, sosu. Sosu też jest w ogóle idealna ilość dla mnie. Hmm. Nie no. Czy jest się do czego przyczepić? Raczej nie. A jak samo mięso wezmę, to co poczuję? No typowa wołowina. Nie no, pyszny jest. Naprawdę się nie spodziewałam. Zaczynamy z mocnej, mocnym przytupem. Czekol dowiozło. Więc generalnie póki co godne polecenia. Naprawdę. Jestem pierwszy raz, ale jak będę miała okazję. O, inaczej. Chcecie zabrać starego na burgera? Czekol. Wydaje mi się, że git opcja. Naprawdę. Fajny wystrój w środku. Pół burgera za mną.
Wciągający jest taki mocno, ale dobre sosy. Naprawdę. Barbecue i... Kurczę, nie pamiętam. Ale zobaczcie, dużo sosów było. To mięsko trochę mocno wysmażone, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, ja tam lubię. Ale nic mi nie nakapało i nie ujebałam się. Więc git, nie? Teraz czas na batatę. No bataty już trochę wystygły, ale i tak dobre. Dobre. Słone. Myślę, że na świeżo by były petarda. A w sumie nie obchodzi mnie nawet, czy to mrożone, czy do, do domowej roboty. Są pyszne. Wolę bataty niż zwykłe frytki. O. Ten jeszcze chrupnął. Mamy jeszcze sos. Nie wiem, jaki to jest sos. Powiedziałam pani, że obojętnie. Nie wiem, czym on pachnie. Majonez? Ale jakoś doprawiony. Czosnek to to nie jest. Chyba czosnkowy. Ale dobra. Turbo, turbo, dobra. Wszystko dobre. Generalnie jest gdzieś po trzynastej, ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Ale naprawdę. Myślałam, że będzie gorzej. Jest pysznie. I burger, i bataty. Ten sos też nawet dobry. Zabieram się za drugą połówkę. No. Mimo że już też trochę leży ta połóweczka, to nic się nie dzieje. Bułka dalej tu jest. Cała, nie rozlatuje się. Ta z wierzchu też. O Jezu, no. Kurwa, ambrozja. Nic nie może się, może się zmarnować. W Szczecinie jest minimum piętnaście lokali, które serwują burgery. Jeśli one wszystkie będą robiły tak dobre burgery jak Check All, to ja nie wiem.
To jest idealnie się wpasuje w moje smaki. Sos barbecue, krążki cebulowe, mięcho, sosy i ta bułka. To jest dokładnie mój typ bułki. Idealny. Ale to jest dobre. Pychota. Generalnie, na przykład, nie rozumiem, jak można jeść burgera nożem i widelcem. Profanacja. To samo pizza. No, bajka. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Jestem ukontentowana. Dobrze się wylosowało. Bałam się, że będzie coś, co mi nie będzie smakować. Jest taka jedna burgerownia, że wiem, że może być loteria, nie? Bardziej w tą złą stronę. Ale ten... Kurwa. Z czystym sercem. Jak tam gdzieś na Lelewela jesteście, czy na Mickiewicza, macie ochotę na burgsa, to nie ma co się do centrum pchać. Na dobrego... O kurwa. Na dobrego burgera. Serio. Jeszcze... <clears throat> Jak to wychodzi cenowo? W sumie zapłaciłam pięćdziesiąt sześć złotych i pięć groszy. Frytki z batatów szesnaście. Sos autorski to jest chyba ten w pojemniczku cztery złote. No i ja zamówiłam pozycję, która nazywa się Fatboy, czyli trzydzieści osiem. Ale od wszystkiego mam jakieś rabaty, obniżki pięć procent. No i wynos złotówka. pięćdziesiąt sześć złotych i pięć groszy. Tyle mnie wyniosło dzisiejsze moje śniadanie. Tak, bo to jest mój pierwszy posiłek.